Być zdeterminowani, jeżeli marzą o triumfie w całym turnieju.
Jo, siemanko, witajcie w drugiej części finału Niemiec. Deutschland Puchar.
Zaczynamy drugą połowę spotkania.
Ole, ole, ole. Zawsze mi się wydaje, że druga połowa jest dłuższa. A tak nie jest. Ole, ole. Ole, ole. Borussia Dortmund, ole. Borussia Dortmund, ole. Puchar Włoch mamy, Puchar Polski, Puchar Hiszpanii, to chcemy Puchar Niemiec do kompletu. Następny puchar, o jaki będę chciał zawalczyć, będzie puchar, Puchar Anglii.
Royce.
Royce. A, Aubameyang. Znaczy Royce'a wina, nie? Nie twoja, synek. Łapcie tego synka, synki! Dobrze, synek. No.
Ależ walczą o piłkę.
3 na 1. Jeszcze ten jeden się wydostanie. No, wydostał się od 3.
Zdecydował się na strzał.
Ła!
Obronił, ale piłka na boisku.
Roman! Romek! Ty dobry Romek jesteś! Kurczę, do mojej drużyny Ultimate Team muszę cię kupić.
Dobrze, przebił się.
Będziesz Niemcem razem z tym.
Spójrzmy, może być groźnie. Strzela!
Razem z Klose.
I mamy gola, proszę Państwa.
Hat-trick! Kopnij w to!
Sprawiał im dzisiaj mnóstwo kłopotów. Sprawił kłopot po raz trzeci.
9. gol w sezonie.
Hat-trick.
Hat-trick.
Oglądamy bramki. Szkoda tylko, że strzela je jeden zespół.
B04, Bayern 04, FC Bayern. Nawet ja w koszulce Dortmundu.
Na chwilę tracił równowagę po stracie piłki, ale na szczęście się nie przewrócił.
Szkoda, że mnie nie widzicie.
Poza boczną linią piłka, będziemy mieli rzut z autu.
Ja się w końcu wam zaprezentuję. Obiecuję wam w koszulce Borussii.
Szykuje nam się zmiana.
Mój ulubiony klub Borussia Dortmund.
Lars Bender.
Tak. Mam takie
Ależ fatalne podanie, piłka praktycznie trafiła w przeciwnika.
5 klubów. Jak dobrze policzyłem, kurczę.
Zwycięsko z tego starcia wyszła jedynie piłka.
Arsenal. Mam. Borussię. Arsenal, Borussia. Barca, Wisła, Kraków i Górnik Zabrze. To są moje. Gündogan! Ain't nobody and I give somebody. And I go. Are you ready? We are the champions. We are the champions.
Rollfest. Kurczę. Się kojarzy z papierem to ten gościu. Rollfest. Rolka papieru. Rollfest ma rolkę papieru toaletowego. Kurde. No leć! Cholera jasna, leć! Nie podawaj.
No i proszę, udało się odebrać piłkę.
Nie! Podaj! Tak!
Zmylił obrońcę. Jest okazja, ale wspaniała bramka.
Aubameyang w pierwszym i w ostatnim meczu trafił. Drugi gol. Piłkarza z numerem 17.
Mamy powtórkę bramki i przewaga zarysowuje się coraz wyraźniej.
Pierwszy gol? Aha, bo to nie było w tym.
Tym golem chyba pogrzebali już szanse rywali nawet na remis.
To nie było w pucharze, tylko w eliminacjach do pucharu.
Zaczynamy być świadkami bardzo jednostronnego widowiska.
Trafił Perik Aubameyang. No ale możemy uznać, że na pierwszym i na ostatnim meczu trafił. Can nobody and gear nobody.
Próbują teraz skrzydłem. Arbiter podyktował rzut wolny.
A synek, ja bym tu trafił. Nie wiem jak ty, ale ja bym to trafił. No stań tu z nimi. I... Dobra. I selfie! Podskoczyliśmy na selfie. Can nobody and... I believe I can fly.
Może się z tego rozliczyć. Oddaje strzał. Ach, dosięgnął piłki, brawo.
I believe I can fly and slide, slide, a nie slime.
Przepychanka w polu karnym, no ale nie ma co się dziwić. Będzie dośrodkowanie za chwilę rzutu rożnego.
Slime. Kurde. Nie!
Wybijając główką, oddalił zagrożenie.
No i teraz uderzaj! Strzał!
Pewnie zastanawia się, jak w tej sytuacji.
Xing Xiong Yong, kurczę, nie, Szmelcer. To nie jest mój idealny Chińczyk. Xing Xiong Yong. Naprawdę to on ma ten. Jak on miał? Jak on miał? Jak on miał? Shinjin Kagawa! Tak jest! Kagawa, dobrze gadam. Jeszcze będę go zaraz nazywać Xing Song Yong.
Laufender.
Leć, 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 leć. Jest 3 minuty! I ja już wam dziękuję i następny to jest ukoronowanie.